Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do wspólnego przygotowania wyśmienitych trufli czekoladowych oblanych czekoladą i udekorowanych cukrową posypką. Takie trufle będą wyśmienite na spotkanie przy kawie albo po prostu jako prezent dla bliskich i przyjaciół. Będą to takie trufelki przygotowane z ciastek pokruszonych. Mogą to, może to być też jakieś ciasto, czy to murzynek, czy biszkopt, albo takie jakieś kupne biszkopty, czy, czy zbożowe. Ciastka najpierw dokładnie kruszę i wrzucam do miski. Do tego dodaję ser mascarpone. Możecie go zastąpić twarożkiem. Dosypuję troszeczkę cukru z wanilią i dodaję roztopioną w kąpieli wodnej czekoladę. Teraz to wszystko mieszam. Możecie łyżką albo mikserem, tak żeby sobie ułatwić pracę. Przekładam masę na chwilę na blat i zagniatam, żeby składniki dobrze się wymieszały. Masa będzie dość taka hmm, plastyczna, ale zupełnie się tym nie przejmujcie. Zobaczcie, tak wygląda moja masa na trufelki. I teraz chowam ją do lodówki na przynajmniej dziesięć piętnaście minut. Będzie łatwiej mi się formować kuleczki. Mam już schłodzoną masę i formuję z niej kuleczki takiej wielkości orzecha włoskiego. Układam je na talerzu, a jak już mam wszystkie kuleczki uformowane, to biorę po jednej, kładę ją na widelcu i zanurzam w roztopionej czekoladzie. Do tej czekolady dodałam łyżkę oleju, dzięki temu troszeczkę łatwiej nadmiar czekolady spływa z trufelki. I właśnie po zanurzeniu każdą trufelkę staram się lekko tak potrząsnąć, żeby ten nadmiar czekolady spłynął. I układam na talerzu wyłożonym papierem do pieczenia. Ten papier do pieczenia jest po to, że po wystudzeniu będzie łatwiej zdjąć po prostu z papieru. Ja całość obtaczam w ciemnej czekoladzie deserowej, ale możecie też wykorzystać czekoladę białą. Też będą wyglądać bardzo świątecznie. Pamiętajcie, że jak układacie trufle na papierze do pieczenia, to żeby się nie stykały ze sobą bokami, bo potem będzie Wam trudniej je oddzielić i stracą swój ładny kształt. Zobaczcie, mam już cały talerz obtoczonych w czekoladzie trufli. I teraz, jak jeszcze czekolada jest płynna, to na wierzchu kładę cukrowe ozdoby. Ja wybrałam takie błękitne i białe, malutkie gwiazdeczki, które imitują płatki śniegu i kładę na każdej trufli. Dzięki temu moje trufelki będą wyglądać bardziej świątecznie. I tak przyozdobione trufle chowam do lodówki na przynajmniej jedną godzinę, a nawet i dłużej, aż czekolada całkowicie zastygnie i będzie taka przyjemnie chrupiąca.
Dopiero wtedy, gdy czekolada zastygnie, przekładam trufelki do papierków, czyli papilotek. To są takie w wersji mini, bo i moje trufle są raczej z tych mniejszych. Mają mniej więcej trzy centymetry średnicy, no takie jak orzech włoski. I takie zastygnięte całkowicie trufle wkładam do papierków, a następnie każdą taką trufelkę możecie zapakować na prezent osobno w woreczku celofanowym i związać małą kokardką, albo możecie wszystkie te trufle wsadzić do jakiegoś dużego pudełka, całość związać wielką kokardą i podarować komuś pyszną, domową bombonierkę. Myślę, że obdarowana osoba będzie zachwycona. Czekam na Wasze komentarze, czy takie trufle Wam się podobają. Mam nadzieję, że niebawem sami spróbujecie i pochwalicie się swoimi odczuciami. Ja pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!